Piotr Mróz czuje ogromną wdzięczność. Wie, komu zawdzięcza swój sukces. Piotr Mróz od siedmiu lat wciela się w jednego z głównych bohaterów serialu Polsatu. Aktor dzięki udziałowi w tej produkcji zyskał popularność, która otworzyła mu drogę do dalszej kariery. Mimo ciągle rosnącej popularności Mróz nie zapomina o tym, kto dał mu pierwszą szansę. Nie kryje swojej wdzięczności wobec konkretnych osób. Piotr Mróz ma na koncie sporo sukcesów zawodowych. Jest ulubieńcem widzów Polsatu. Piotr Mróz zyskał popularność dzięki udziałowi w serialu, który od dwa tysiące szesnastego roku emitowany jest na antenie Polsatu. Fani produkcji bardzo szybko polubili postać Kuby Roguza, którą udało mu się wykreować. Nic więc dziwnego, że aktor doczekał się licznego grona oddanych fanów. Kolejnym krokiem w karierze Piotra Mroza był udział w programie Taniec z Gwiazdami. Aktor w parze z Hanną Żudziewicz zwyciężył w dwunastej edycji show. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Mróz gra także w serialu Pierwsza Miłość, w którym wciela się w postać Adriana, trenera fitnessu. Jak widać, kariera Piotra Mroza z roku na rok nabiera coraz większego rozpędu. Piotr Mróz wziął udział w kontrowersyjnym show. Wiele osób podejrzewało go o romans z inną uczestniczką. W tym roku Piotr Mróz wziął udział w programie Good Luck Guys. O jego zachowaniu na planie produkcji było bardzo głośno. Jakby tego było mało, widzowie zaczęli podejrzewać, że aktora mogło połączyć coś więcej z inną uczestniczką show, Tamarą González Pereą. Celebryci doskonale dogadywali się w programie, a na spotkaniu prasowym nie szczędzili wobec siebie miłych gestów. Po czasie okazało się jednak, że łączy ich tylko przyjaźń, a Piotr Mróz ma inną partnerkę, o której na ten moment nie chce mówić publicznie. Piotr Mróz jest wdzięczny za to, jak rozwija się jego kariera. Ma szczęście, że pracuje w takim miejscu. Piotr Mróz w ostatnio udzielonym wywiadzie przyznał, że bardzo docenia miejsce, w którym obecnie się znajduje. Dopiero jednak niedawno uświadomił sobie, wokół jakich ludzi się obraca i w jakim środowisku ma szansę się rozwijać. Jestem pod wielkim wrażeniem. Dzisiaj uświadomiłem sobie, w jak potężnej stacji przyszło mi pracować. W stacji, która ma dwie najpotężniejsze osoby w historii telewizji, czyli panią Ninę Terentiew i pana Edwarda Miszczaka, powiedział w rozmowie z telemagazynem.
Piotr Mróz w aktorstwie zapewne nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Kto wie, być może niedługo zobaczymy go w jakiejś innej produkcji Polsatu?